Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Są ze mną pełnomocnicy powiatowi naszych powiatów, powiat lipnowski, pan Andrzej Walicki i powiat włocławski ziemski, pan Waldemar Kuta. Szanowni Państwo, dziś spotykamy się przed biurem Platformy Obywatelskiej, bo myślę, że trzeba permanentnie przypominać włocławianom, trzeba permanentnie przypominać mieszkańcom powiatu włocławskiego, powiatu lipnowskiego, powiatu aleksandrowskiego o tym, z czym wiązały się rządy Platformy Obywatelskiej, z czym wiążą się ich propozycje, bo jak wiecie Państwo, ich program wykuwa się w mozole, ale jest przedstawiany przez poszczególnych ekspertów, którzy mówią o tym, że tak naprawdę wszystkie programy socjalne powinny być cofnięte, że tak naprawdę trzeba wprowadzić jak najszerzej kwestie podwyżek, jeżeli chodzi o kwestie kredytów, jeżeli chodzi o stopy procentowe, bo przecież pamiętamy, jak pani posłanka, która odpowiada w Platformie Obywatelskiej za kwestie związane z ekonomią, mówiła o tym, że jak najszybciej powinno to być wprowadzone i na poziomie takim, który mógłby spowodować zatrzymanie inflacji, a więc dzisiaj, jeżeli inflacja oscyluje w granicach szesnastu do siedemnastu procent, to pamiętajmy o tym, że mieli na myśli to, że stopy procentowe powinny być na tym poziomie, a przecież są zdecydowanie niższe. Także wiemy również o tym, że zapowiadali prywatyzację wszystkich gałęzi przemysłu i eksperci, którzy mówili, jak tak naprawdę to będzie wyglądało. Także po to jesteśmy również dzisiaj tutaj przed biurem Platformy, które jak widzicie Państwo za nami znów jest zamknięte, żeby o tym głośno i wyraźnie włocławianom i mieszkańcom powiatu włocławskiego i lipnowskiego mówić. Bardzo proszę, szef powiatu lipnowskiego.
Proszę Państwa, jak sięgnę pamięcią, w powiecie lipnowskim bezrobocie było prawie trzydzieści procent. Obecnie mamy, za czasów Platformy oczywiście, obecnie mamy o połowę niższą.
Za czasów Platformy.
To są znaczące e, ilości. To jeżeli chodzi o bezrobocie. Teraz to.
Bardzo proszę. Pan Waldemar Kuta.
Szanowni Państwo, jeśli cofnąć się do początków rządu Zjednoczonej Prawicy roku, w roku dwa tysiące piętnastym, przypomnę chociaż jeden z ważniejszych wskaźników gospodarczych. Najniższe gwarantowane wynagrodzenie wynosiło tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych.
To, to bardzo znamienne, dlatego że trzeba zdać sobie sprawę, że rząd Zjednoczonej Prawicy, e, polityka gospodarcza Prawa i Sprawiedliwości e, to jest odpowiedzialna polityka e, na, nie tylko na dobre, ale i również na trudne czasy, które przychodzą, które przyszły i które dotknęły nie tylko Polskę, ale również całą Europę, po części świat. Sytuacja gospodarcza i wywołana tym w tej chwili sytuacja kryzysowa na rynkach gospodarczych przełożyła się również w jakiś sposób na Polskę. Natomiast trzeba mieć, e, trzeba mieć w pamięci to, czego być może niektórzy młodzi ludzie pokolenia tego nie pamiętają, e, jaka była wtedy wartość, siła nabywcza e, ludzi zaczynających pracę. Pierwsza, pierwsza najniższe wynagrodzenie tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Na dzisiaj e, jest to trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt, a od pierwszego lipca będzie to gwarantowana najniższa trzy tysiące sześćset. Pokazuje to tak naprawdę odpowiedzialność Zjednoczonej Prawicy za lata, przez które przyszło rządzić. Kolejna rzecz to zabezpieczenie w tej chwili wieloma decyzjami gospodarczymi. Przypomnę tylko wielokrotne w okresie pandemii tarcze, wspieranie przedsiębiorców, wspieranie obywateli. Trudno sobie wyobrazić, że co by się działo, gdyby na dzisiaj rządzili w Polską ludzie, którzy składali obietnice bez pokrycia. Oni dzisiaj znowu te obietnice próbują składać, natomiast jaka jest ich wiarygodność? Myślę, że Polacy sami najlepiej to ocenią. Chcę podsumować, że pomimo tego, że pojawiają się różnego rodzaju zarzuty wobec Zjednoczonej Prawicy, wobec Prawa i Sprawiedliwości, trzeba mieć świadomość, że jest to bardzo dobry i odpowiedzialny rząd na, na dzisiejsze czasy, a jestem święcie przekonany, że również na przyszłość. Dziękuję.
Panie doktorze ekonomii, prosimy jeszcze o euro chwilę, bo myślę, że warto też o tym wspomnieć.
Proszę Państwa, bardzo często pojawiają się postulaty, szczególnie właśnie ze środowiska Platformy Obywatelskiej, że remedium na wszystkie problemy, które mogłyby dotyczyć kwestii gospodarczych, to jak najszybsze wejście do strefy euro, przyjęcie w Polsce euro. I proszę Państwa, ja może, może odpowiem tak. Też dobrze, żeby obywatele mieli tego świadomość. Prawo i Sprawiedliwość nie jest przeciwko euro, nie jest przeciwko Unii Europejskiej jako idei, natomiast gospodarczo nam, proszę Państwa, opłaci się przyjąć euro, ale w momencie, kiedy będzie to korzystne dla obywateli.
I to jest, myślę, że dalej jedyne takie podsumowanie. Odpowiedzialne decyzje, odpowiedzialne decyzje rządzących. E, Jeśli, jeśli będzie taka sytuacja gospodarcza, ona się z roku na rok poprawia. E, Trzeba patrzeć na to w horyzoncie szerszym, nie, nie, tylko, nie, nie tylko ostatniego roku. I tych e, kłopotów, które się pojawiły, jeszcze raz powtarzam, to absolutnie niezawinionych przez e, obecnie rządzących i nie dotyczy kłopotów, które jeśli chodzi o inflację, e, o P K B, dotyczą wskaźników makroekonomicznych, dotyczą całej Unii Europejskiej. Polska gospodarczo radzi sobie w tym, w tej sytuacji naprawdę świetnie. I proszę nie wierzyć w takie głosy, że Prawo i Sprawiedliwość jest z gruntu przeciwne euro. Euro to bardzo twarda, dobra waluta, ale na dzisiaj bezpieczeństwo Polski, wielokrotnie zostało to potwierdzone, gospodarcze bezpieczeństwo Polaków gwarantuje silna i stabilna złotówka. Więc przyjdzie czas na euro, ale w odpowiedzialny sposób, aby się to stało w sposób sprawiedliwy dla, dla obywateli Polski.
Bardzo dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę.
Czyli e, partia Prawo i Sprawiedliwość chce przyjęcia euro, tak? Nie, nie, nie mówię o terminach, tylko konkretnie po prostu, czy chce, czy nie.
Wielokrotnie się wypowiadali na to nasi eksperci, mówili, że dzisiaj to, co jest proponowane przez Platformę Obywatelską, jest nie do przyjęcia, bo oni chcieli jak najszybciej przyjąć walutę europejską bez konsekwencji na koszty i bez konsekwencji na to, jak to przełoży się na portfele zwykłych Polaków. Wiemy i widzimy na przykład, jak ceny dzisiaj wyglądają w Chorwacji, jak niestety spowodowało to jeszcze wydrenowanie kieszeni zwykłych Chorwatów, więc na to dzisiaj zgody nie ma. Natomiast nigdy Prawo i Sprawiedliwość nie mówiło, że jest przeciwko europejskiej walucie.
Myślę, że jeszcze, jeśli mogę dodać, proszę popatrzeć również na e, zależne tak naprawdę od przyjęcia tej, e, tej waluty e, decyzje właśnie w sytuacjach kryzysowych e, rządu, rządów poszczególnych państw. E, Popatrzcie Państwo, czego moglibyśmy w tej chwili, czego wszyscy Polacy oczekują w sytuacji, kiedy to Polska stała się e, tak naprawdę tym głównym krajem pomagającym w krytycznej sytuacji naszym sąsiadom ze wschodu. E, Oczekiwalibyśmy wszyscy nie tylko takiej pomocy, którą my jako obywatele udzielamy, ale również pomocy, którą powinno nam e, finansowo, powinna ta pomoc, pomoc popłynąć z, z Unii Europejskiej. Ona do, do dzisiaj nie, do nas nie dotarła w takiej formie, w jakiej powinna dostać, w jakiej powinna dotrzeć. Więc odpowiadając też na to pytanie, proszę Państwa, i na dzisiaj jeszcze raz, bezpieczeństwo Polaków na dziś gwarantuje silna złotówka i silna polityka monetarna rządu, odpowiedzialnego rządu oraz Banku Centralnego. Natomiast Pewnie wszyscy marzymy o tym, że sytuacja się na tyle ustabilizuje, że na sprawiedliwych, korzystnych dla polskich obywateli warunkach będzie kiedyś można do tego procesu dojść. Myślę, że wszyscy, wszyscy o tym marzymy i, i oby się to wszystko stało tak, żebyśmy my na tym jako obywatele nie stracili. To chyba jest najważniejsze dla Polaków.
Bardzo dziękujemy panu.